Cześć, tu Justyna i dziś o celach i wyzwaniach na drugą połowę roku. Na początku chcę jednak podziękować wszystkim moim stałym oglądającym, tym, którzy stale komentują. Jest to dla mnie bardzo miłe czytać Wasze komentarze i móc na nie odpisywać. Dziękuję Wam za to serdecznie. Ale chciałam też przywitać nowe osoby, bo w ostatnim czasie troszkę tych osób do mnie tutaj przybyło, subskrybujących. I mam nadzieję, że się nie zawiedziecie i że będziecie chcieli ze mną tutaj dłużej zostać. Jeśli na przykład chcecie dowiedzieć się o mnie czegoś więcej, e, trochę bardziej mnie poznać, to zachęcam do obejrzenia filmiku piętnaście na sto pięćdziesiąt, tutaj się gdzieś Wam wyświetli. E, z tego względu, że tam mówię o kilku faktach, e, o sobie po prostu i myślę, że takie, taka forma zapoznania się ze mną może być dla Was po prostu ciekawa. E, no dobrze, ale do rzeczy. Skończył się czerwiec, zaczął się lipiec, więc mamy, jakby nie patrzeć, drugą połowę roku i myślę, że to jest taki dobry czas na na przykład połowiczne podsumowanie swojego dotychczasowego półrocza, ale też do postawienia sobie nowych celów i nowych wyzwań na drugą część roku. I to właśnie chcę dzisiaj zrobić. I robię to po to, bo może kogoś na przykład zmotywuję do tego, żeby też postawić sobie cele, a później je realizować. A teraz jeszcze chwilę o tym, dlaczego moim zdaniem warto stawiać sobie cele i wyzwania. I po pierwsze to dlatego, że jeśli stawiamy sobie jakieś cele i je zapiszemy, to jesteśmy bardziej zmotywowani do działania i chcemy te cele po prostu osiągać, co pozwala nam się na przykład rozwijać w różnych sferach. Po drugie, dlatego, że możemy wyrobić w sobie jakieś pozytywne nawyki, które dotychczas na przykład nam nie do końca wychodziły, a chcielibyśmy bardzo je mieć, jak na przykład, nie wiem, zdrowsze odżywianie, picie więcej wody i tym podobne. A po trzecie, dlatego, że możemy odkryć coś fajnego, ciekawego na temat swojej na przykład najbliższej okolicy albo na temat samego siebie. A myślę, że taka wiedza na temat samego siebie jest nam naprawdę bardzo pomocna, chociażby po to, żeby móc planować cele na następny rok. Tylko moim zdaniem warto do takich wyzwań podejść rozsądnie, to znaczy nie rzucajmy się, teraz zmienię wszystko i wyznaczyć sobie dwadzieścia różnych celów, żeby tylko ta lista była jak najdłuższa. Nie, nie o to chodzi. Na spokojnie wybierzmy sobie pięć, sześć takich celów, które uważamy, że są dla nas teraz najbardziej istotne, które są dla nas najważniejsze, a te, które mogą jeszcze poczekać, to może chwilkę niech sobie jeszcze poczekają.
Tak, ja do zaznaczania swoich postępów będę y, używać takiego narzędzia, które stworzyła pani Agata Głyda, na Instagramie znana jako psycholog na diecie, i ona jakiś czas temu stworzyła takie koło nawyków. No i właśnie ona tam zachęcała do tego, aby stawiać sobie jakieś nawyki dobre, które chcemy wypracować i y, zaznaczać codziennie swoje postępy. A że do mnie przemawiają takie graficzne rzeczy, to bardzo mi się ten pomysł spodobał. Tylko że ja go troszkę na swoje potrzeby zmodyfikowałam i e, wykorzystałam te koło, przyznaję oczywiście, e, nie mam zamiaru odbierać pani Agacie, że tak powiem, e, jej zasług, bo to tak naprawdę jest jej. Natomiast ona miała tam tylko koło nawyków, a ja do swojego koła nawyków dodałam jeszcze wnioski, ponieważ uważam, że po każdym miesiącu będą nam na bieżąco przychodziły jakieś wnioski do głowy, które myślę, że będzie warto zapisać. I oprócz tego zrobiłam jeszcze kilka takich ikonek, które mogą się przydać do na przykład ozdobienia tego koła czy tej karteczki, tak żeby nam się dobrze z tego korzystało, a żeby one były na przykład symboliczne. I mamy tutaj różnego rodzaju rzeczy, jak na przykład stopy, które mogą symbolizować kroki. Mamy auto, które możemy sobie przekreślić i zaznaczać, że na przykład dzisiaj trzy razy w tygodniu nie będę używać samochodu, kiedy to niepotrzebne. Mamy butelkę wody, mamy lepszy sen, dużo, dużo różnych rzeczy, więc jak najbardziej zachęcam do zajrzenia do opisu, bo tam po pierwsze wstawię link do y, oryginalnego koła stworzonego przez panią Agatę Głydę. Po drugie wstawię też y, linki do mojego Pinteresta, na którym są właśnie te moje koło i te dodatkowe ikonki. I okej, myślę, że najłatwiej będzie mi powiedzieć, o co chodzi, jeśli pokażę Wam to, co zaczęłam już sama wypełniać. Jak widzicie, ja sobie ten, tą karteczkę troszkę pokolorowałam, dodałam kilka ikonek, które właśnie symbolizują moje wyzwania. Jak widzicie, mamy tutaj sobotę trzeciego lipca i już zaczęłam sobie trochę ten, te koło moje wypełniać. I tak, pierwszym moim wyzwaniem jest woda z cytryną na dzień dobry. To znaczy, że każdego dnia codziennie chcę wypijać szklankę wody z cytryną. I przyznaję, że to już zaczęłam stosować troszkę wcześniej, ale miałam takie dni, w których niestety mi się to nie udawało i przypominało mi się, nie wiem, pod wieczór, że jednak tej szklanki wody nie wypiłam. A mam wrażenie, że dla mnie zapisanie czegoś powoduje, że jakoś bardziej o tym pamiętam i że łatwiej jest mi się do tego, że tak powiem, no nie zmusić, bo to akurat nie jest nic, co potrzeba, do czego potrzeba się zmuszać, ale pomaga mi o tym po prostu pamiętać.
I tak jak widzicie, do tej pory, e, czyli w czwartek, piątek i dzisiaj, tą wodę z cytryną wypiłam. Początek jest dobry, mam nadzieję, że resztę koła będzie również zamalowane. Bo chodzi o to, że jeżeli uda nam się tego dnia wypełnić dane wyzwanie, to sobie tą krateczkę zakolorowujemy. E, drugim moim wyzwaniem jest dwadzieścia stron książki co dzień. I przyznaję, że do tego wyzwania zmobilizowała mnie Kasia z Love and Great Shoes, która jakiś czas temu właśnie te, takie wyzwanie swoim obserwującym rzuciła. Wiem też, że Paula z kanału Staram się Ogarnąć też chyba podjęła to wyzwanie i też czyta. Z tym, że Paula nie ma żadnego problemu, ona pochłania książki jak szalona wręcz. No a ja muszę przyznać, że ostatnimi czasy, mimo że bardzo lubię czytać, to trochę tą sferę zaniedbałam i dzięki temu wyzwaniu mam nadzieję wrócić na dobre tory. I jak widzicie, te pierwsze dwa dni już zakolorowałam. Dzisiaj jeszcze tych, tego wyzwania nie kolorowałam, ponieważ jeszcze książki nie czytałam. Ale mam nadzieję, że mi się uda wieczorem, kiedy już uśpię małego i po prostu będę miała ten czas, żeby to zrobić. Kolejnym moim wyzwaniem jest zużywać kosmetyki. I to jest szeroka kategoria, ja wiem, ale mi tu głównie chodzi o y, zużywanie kosmetyków do pielęgnacji i y, takich z kolorówki, których y, wiem, że już na przykład nie będę chciała ponownie kupić, których wiem, że do nich już nie wrócę, a są na przykład otwarte, napoczęte, widać już w nich denko, ale jeszcze nie mogę ich wyrzucić. Znaczy mogę, ale nie chcę wyrzucić produktu, którego nie zużyłam po prostu. Tutaj mi też chodzi głównie o pielęgnację, ponieważ te z kolorówki mam jeszcze takie łatwiejszy dostęp do nich, mam wrażenie, i łatwiej mi z tym idzie, ale te z pielęgnacji jakoś tak zalegają gdzieś mi w szafkach i bo robię to też po to, żeby na przykład zrobić sobie miejsce w szafce, bo już mam dość tego, że jak coś sięgam, to wszystko mi się wysypuje, ale też po prostu chciałabym tą sferę pielęgnacji troszkę u siebie, że tak powiem, poprawić. I ostatnie moje wyzwanie to takie wyzwanie na jeden dzień w tygodniu i ja sobie wybrałam środę. I wyz- tym wyzwaniem jest cośrodowa maseczka na twarz. Tak jak już mówiłam, po pierwsze, żeby się trochę pozbyć tych kosmetyków, które mi zalegają, a po drugie, mm, też chcę zadbać o pielęgnację swojej cery. I teraz tak, mam nadzieję, że może ktoś z Was będzie chciał do mnie dołączyć, wydrukuje sobie te wyzwanie, te koło, czy to ode mnie, czy to od Pani Agaty, bez różnicy tak naprawdę.
Wyznaczcie sobie jakieś cele. Może to być coś właśnie tak, jak ja mam raz w tygodniu, a może na przykład coś, co chcielibyście wprowadzić codziennie. Ok, mam nadzieję, że kogoś zmotywowałam i zmobilizowałam do działania tym filmikiem. Jeśli macie taką chęć, to jak najbardziej korzystajcie z tego, co wstawiłam na Pinteresta, drukujcie to sobie, e, ozdabiajcie po swojemu, jeśli umiecie rysować, to oczywiście róbcie co chcecie. A jeśli nie, ma, nie macie takich zdolności, to możecie korzystać z tych ikonek, które ja tam powrzucałam. Ok, jeśli zechcecie korzystać z tego, co wstawiłam i jeżeli chcecie sobie zrobić jakieś wyzwania na drugą połowę roku, to byłoby mi super miło, gdybyście pod tym filmikiem, czy pod jakimiś następnymi po prostu, dali mi co jakiś czas znać, jak Wam idzie realizacja tych celów. Myślę, że to taki też może być nasz sposób na komunikację. A na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw dla mnie łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Możesz też zerknąć na inne filmiki. A ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Pa!